Znajdujemy się właśnie tutaj na terenie przystani kajakowej przy Obrzyca 3 nad Wartą, gdzie trenujemy praktycznie prawie cały rok. Tylko w okresie letnim przenosimy się do naszego ośrodka w Gródku Krajeńskim, gdzie treningi przeprowadzamy na jeziorze i tam całe lato przebywamy raczej, a tak całoroczne szkolenie prowadzimy tutaj, gdzie odbywamy treningi siłowe. Ten park tutaj dookoła, który mamy, służy nam jako do treningów biegowych, do różnych gier, zabaw i wszelakich treningów ogólnorozwojowych. Trenują tutaj zawodnicy praktycznie najmłodsi w wieku 9-10 lat, a najstarsi mają w tej chwili 19, 20 i jeden Tomek Olszewski, który, że tak powiem, już ma 32 lata i wrócił do nas, gdzie tu zaczynał swoją karierę i powiedział, że tutaj chce skończyć też swoją karierę sportową.
A jeśli chodzi o trening kajakarzy, to jak to wygląda? Bo oczywiście nie macie całorocznego dostępu do wody i tego takiego stricte kajakarskiego treningu nie możecie odbywać 365 dni w roku.
No, bywają lata, że można i 365 dni, ale są okresy, gdzie buduje się siłę, wiadomo, i wtedy tego treningu specjalistycznego w kajaku jest mniej lub nawet wcale. Ale no to jest też zależne od wieku. Młodzież ma tą przerwę, dzieci mają dłuższą, oni praktycznie kończą Koniec września, początek października schodzić na wodę i te treningi w kajaku, ale starsi zawodnicy, no, czym wyższe cele mają, tym ta przerwa od wody jest krótsza i ona wynosi bardzo często z 4-6 tygodni tylko w roku i zazwyczaj jest to styczeń, że w grudniu zawodnik jest jeszcze na wodzie i w końcu stycznia albo na początku lutego wraca z powrotem do treningu na wodzie. Jest to dyscyplina wytrzymałościowo-siłowa, czyli sama nazwa mówi, że musi być zawodnik wytrzymały i silny, a do tego ten kajak, który jest strasznie wywrotny, powoduje, że ten zawodnik musi mieć świetną koordynację i musi być sprawny ogólnie, żeby móc tą siłę wykorzystać, a nie martwić się o to, że się wywróci, bo jest to cały czas praca w bardzo mocno zaburzonej równowadze.
A jak w ogóle zawodnicy trafiają do tego klubu? Jak ten nabór wygląda?
Najczęściej to jest nasze chodzenie po szkołach i jakaś próba zainteresowania tej młodzieży przez promocję, przez jakieś filmy, przez jakieś zdjęcia z tego, co robimy, pokazanie, że te kajaki to nie tylko pływanie właśnie na kajaku, ale to jest możliwość, że tak powiem, rozwijania się ogólnie. Ja zawsze mówię, że dzieci przede wszystkim mają się bawić, niech się bawią w sport, niech to będzie dla nich nauk, żeby oni czuli potrzebę tego, żeby tutaj przyjść, żeby chcieli tu być, żeby się źle czuli w momencie, jak nie mogą tutaj przyjść. I wtedy dopiero jak taki dzieciak będzie tym nałogowcem, nazwijmy to w dobrym słowa znaczeniu, to można myśleć o tym, żeby zacząć tą ciężką pracę i zobaczyć, co z tego wyjdzie, bo tak naprawdę to ja zawsze powtarzam, że to jest zbyt ciężka praca, ten trening nasz, żeby wyszło coś z tego, jeżeli to nie bawi. To musi bawić, to ta młodzież, te dzieciaki muszą być po prostu zakręceni na tym punkcie i oni muszą czuć super satysfakcję z tego, że potrafią się męczyć, że potrafią tutaj właśnie wykonać rzeczy, które w tydzień temu, miesiąc temu wydawały się nie do zrobienia, a w tej chwili potrafią to zrobić, dają radę.
Ten rok przyniósł grad medali Mistrzostw Polski, bo w historii naszego klubu jeszcze nie było, żeby sekcja kajakowa zdobyła 25 medali Mistrzostw Polski i do tego w każdej kategorii wiekowej, w tym 11 medali Mistrzostw Polski zdobyte w konkurencji jedynek, czyli właśnie w tych najtrudniejszych, gdzie indywidualnie zawodnik ściga się. W jedynkach zawsze startują najmocniejsi po prostu i tam jest najtrudniej. No i pierwszy raz od dawna zdobyliśmy medale w Mistrzostwach Polski Seniorów, godziny tych sprinterskich.
Rozpocząłeś swoją przygodę z kajakarstwem w Energetyku Poznań i postanowiłeś tę przygodę sportową właśnie w tym klubie zakończyć. Opowiedz o tej sekcji, co tobie klub w ogóle dał.
Ta przystań to mi się właśnie tutaj kojarzy z dzieciństwem, z spędzonymi latami z kolegami, no i z dużym treningiem i radością, które to przynosiły zwycięstwa. Dlatego też postanowiłem, że koniec swojej kariery chcę uwieńczyć też w klubie Energetyk.
Właśnie te lata ciężkiego treningu, twoja pasja do jakich sukcesów ciebie doprowadziła?
Moimi największymi sukcesami to jest akademickie Mistrzostwa Świata, 7. miejsce Mistrzostw Świata, 9. miejsce Mistrzostw Europy, medale z Pucharów Świata i z różnych zawodów międzynarodowej rangi. A także prawdopodobnie z 32 medale Mistrzostw Polski, z tym większość złotych medali. Ja wszystkich znajomych, którzy mają już dzieci w takim wieku nadającym się do sportu, czyli 7-10 lat, namawiam, że klub Energetyk jest klubem takim rodzinnym, gdzie nie traktuje się dzieci jako przedmioty, które mają robić jakieś wyniki, tylko traktuje się dzieci jako właśnie, jak można powiedzieć, jako dzieci, czyli mają się bawić sportem, mają czerpać z tego radość, a zarazem mogą coś z tego skorzystać, bo sport daje możliwości podróży, doświadczania jakichś uczuć takiej euforii zwycięstwa, a także i porażki, co przekłada się w życiu dorosłym gdzieś tam w pracy zawodowej.
Twoim zdaniem kajakarz kompletny czym powinien się charakteryzować? Jakie powinien mieć cechy?
Być, myślę, przede wszystkim pewny siebie, i sumienny, systematyczny.
A czy czasami po takich cięższych treningach jednak nie chcesz może odpuścić?
No, nie ukrywam, zdarzają się takie dni raz na jakiś czas, ale przychodzimy zawsze tu i nie ma, że odpuszczamy. Trener mówi, co robimy i jedziemy dalej.
I co ciebie mobilizuje, co ciebie motywuje do tego, aby jednak mimo tych ciężkich treningów trenować, trenować i jeszcze raz trenować?
Myślę, że najbliższy sezon, który się zbliża, to jest największa motywacja.
A co z twoimi sukcesami w karierze?
To myślę, teraz miałem najbardziej udany sezon, jak chodzi o moją karierę. Zdobyłem 5 medali Mistrzostw Polski i właśnie w tym 3 złote, 1 srebrny, 1 brązowy.
Na pewno lubię się ścigać i lubię rywalizację. Po to trenuję, żeby później właśnie jakieś efekty. Wiadomo, zwycięstwo sprawia radość i myślę, że najbardziej lubię to właśnie, kiedy mogę się ścigać. W tym roku dostałam się na Mistrzostwa Europy i Świata juniorów i to akurat mój największy sukces, od kiedy trenuję. No i największy sukces, no to myślę, tak ja najbardziej się cieszę z szóstego miejsca na Mistrzostwach Europy w konkurencji K1 na 500 metrów. No i akurat ten sezon jest najbardziej udany z tych wszystkich, które dotychczas miałam.
A co z twoimi sportowymi marzeniami w przyszłości i o jakich wynikach marzysz?
Marzenia są, na razie tak wolę w sumie o nich nie mówić, bo wolę wyznaczać sobie takie małe cele, pomału tak kroczkami do nich dążyć i ja jeśli zdobędę ten cel, który sobie na początku założyłam, no to później wyznaczam sobie kolejny i wtedy na pewno to tak bardziej cieszy.
Zwiedziłem dosyć dużą część świata, bo byłem i w Hiszpanii, i we Włoszech, w Portugalii, zwiedziłem Białoruś i no jeszcze jakieś mniejsze miasta, mniejsze państwa. Na pewno poznałem też trochę siebie przez to, że przez każdy trening, przez każde wyczerpanie na nim. No, na pewno bym się nie zamienił z nikim i cieszę się, że to jest kajakarstwo. Nie chcę nawet wchodzić tutaj w jakąś sferę finansową, no jeszcze jestem młody, więc na razie jakoś odbiega to od tego, aczkolwiek no nie poszedłem na pewno w nic innego. Jeżeli mógłbym się cofnąć w czasie, na pewno bym nie zmienił nic w moich wyborach.
Może powiedz dzieciom, rodzicom, którzy chcieliby wysłać swoje dzieci do tego klubu, dlaczego warto właśnie skorzystać z oferty, jaką daje Energetyk?
Moim zdaniem to trener. Po prostu jest wspaniałą osobą, jest złotym człowiekiem, no i <laughs> nie ma co naprawdę mu ujmować, bo to tak naprawdę on tworzy atmosferę w tym klubie, on nas trzyma wszystkich twardą ręką i po prostu no nie daje nam też się rozbrykać za bardzo. No jest atmosfera fajna, tak naprawdę nie ma czegoś takiego, że kłócimy się, raczej trzymamy się wszyscy razem, jest to bardzo mały klubik, więc też na pewno to też pozytywnie wpływa na nasze relacje.